Witam Was bardzo serdecznie w serii Moja druga ciąża. Jest tydzień dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci. dwudziesty trzeci się skończył. Musiałam nakręcić jeden filmik z dwoma tygodniami. Posłuchajcie, Lili ładowarkę od baterii em, do aparatu po prostu mi schowała i szukałam jej dwa tygodnie, nie mogłam kręcić filmików, bo nie miałam ładowarki do baterii. Pytałam się znajomych, nikt nie miał akurat ładowarki do baterii, no Lileczka.
Poraneki.
I schowała mi, znalazłam ją w szafce na letnie buty.
Lata.
Obszukałam cały dom i zajęło mi to prawie dwa tygodnie.
Dom. Dom.
Chodź Lili, jak tak gadasz, do mamie. I teraz ona mi chowa różne rzeczy, zrobiła się taka spryciura, także szukam e, tych rzeczy.
Nola.
E, wszystko już jest wysoko, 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 żeby mi nie...
I koko, i koko.
Chodź wysoko, wysoko, pokaż się. Pokaż się. O tak. Wszystko jest wysoko, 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 bo słuchajcie, Lili już wszystko zabiera. Musiałam zrobić e, no dwa tygodnie w jednym filmiku, czyli tydzień dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci. Nie ma Lili. A jest! <laughs> No teraz tak, takie są kręcenia filmików. Musi być ze mną. A jest!
Oje.
Nie ma Lili. Co się działo w tych dwóch tygodniach? Słuchajcie, zemdlałam parę razy i tak obawiałam się troszeczkę, um, czy wszystko jest ok z Dzidzią.
Oje.
<laughs> Ze mną to jest ok, to ja wiem.
I dom. I dom.
E, I
E i.
nie mogę, słuchajcie, mówić, bo mi tu też kra przeszkadza, wszystko powtarza po mnie.
Nie peka.
Przeszkadza!
No peka pa.
Jak zaczęła gadać, tak widzicie jak gada, nic nie mogę nakręcić, bo wszystko powtarza. Na zdrówko. Na zdrówko. Przestałam już pracować, e, właśnie dlatego, że mdleję i mam bóle pleców ogromne. Nie codziennie, e, ale jak na przykład wstaję, na zdrówko, podnoszę się, to bolą mnie plecy w odcinku krzyżowym. E, I boję się też, jeżeli zemdleję w pracy, nie chcę robić żadnej sensacji.
Nie ma lili.
E, I z tego powodu też przestałam e, już pracować właśnie w tygodniu dwudziestym trzecim. Lili jest dalej bardzo dobra dla mnie, jak widzicie, a do filmików już nie jest aż taka dobra, bo się zrobiła już e, taka, no inna, no dziewczęca, bardziej e, rozumie, już mówi, wszystko powtarza. E, co Wam jeszcze powiem? Ja ogólnie czuję się ok.
Ale łapala.
Noszę cały czas pończochy antyżylakowe, bo na jednej nodze już, jak Wam wcześniej wspomniałam, pojawiła mi się taka pajęczynka, a teraz przy kolanie w wewnętrznej stronie, no, powychodziły mi takie nieładne żylaki.
Wow. Dom.
Prawą nogę miałam zoperowaną po o, ciąży z Lili i chciałam sobie zrobić też drugą.
Opelałam, opelałam i
Nie dało zrobić drugiej nogi, bo żyły się pochowały, dlatego e, wiedziałam, że gdy będę, wiedziałam, gdy będę drugi raz w ciąży, że będę miała problem z drugą nogą.
nie dałam.
I po ciąży z dzidziusiem mam nadzieję, że po okresie karmienia mam nadzieję, że będę mogła sobie zrobić tą drugą nogę też i będę miała piękne nogi, będę mogła wychodzić na plażę i się nie wstydzić, nie czuć dyskomfortu, że mam żylaki.
I. D. D. D.
I z tym omdleniami, z tymi omdleniami, słuchajcie, no to jest tak, że mi się po prostu robi słabo, ja usiądę albo się położę i jest okej. Martwię się też tym, żeby Lili nie zauważyła, że ja mdleję, że jesteśmy same w domu, żeby się po prostu nie przestraszyła tego. Ale to leży na łóżku i ona myśli, że sobie po prostu leży. I to jest też chwila, to jest naprawdę chwila, że tracę przytomność i e, wracam do siebie. E, ogólnie z jedzeniem jest ok, przytyłam, słuchajcie, już dwudziesty trzeci tydzień, osiem kilogramów.
Ole Walker.
Już jestem, widzę po sobie, że jest mnie trochę.
Lewus. Lele.
Zaraz Wam pokażę, jak wygląda mój brzuszek. To jest brzuszek. Z boku, zobaczcie, jak wygląda. Już jest naprawdę bardzo duży. I z drugiego boku. Nie wstaję w nocy siku, co jest bardzo dziwne. Załatwiam się wieczorem przed pójściem spać i zaraz rano jak wstanę, oczywiście też idę do toalety, ale w nocy już się nie budzę. Jem normalnie, tak jak wcześniej jadłam. osiem kilo, jak już Wam powiedziałam, do góry. Policzki czuję, że już są większe, barki, brzuch, pupa, pupy z tyłu.
I tyłu.
Z tyłu jestem większa, dzięki Lili. E, także tyle w sumie przez te dwa tygodnie, nic takiego większego się nie działo. E, no nie pracuję już, siedzę teraz z Lili w domu, e, staram się odpoczywać, ale wiecie jak to jest, e, te mamy wiedzą, które mają dziecko, że tak odpocząć się naprawdę nie da, będąc w ciąży z drugim bądź trzecim dzieckiem. E, także to jesteś cały czas na obrotach i powiem Wam, że to tak jakoś szybciej leci.
I tyłu. Obokaj.
Na obrotach, tak, tak to szybciej to wszystko leci.
Obokaj.
No i teraz już nie mogę nawet nagrywać filmików, bo ten szkrab mi przeszkadza i zaczyna wszystko kopiować, gadać i tak już jest.
Obokaj.
Staram się nagrywać, kiedy jej nie ma, <laughs> ale ona jest prawie cały czas ze mną, więc muszę nagrywać, kiedy jest. Okej, kochani, to by było wszystko na tydzień dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci, tak? Pozdrawiamy serdecznie. Powiedz, pozdrawiamy serdecznie.
To na de da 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 da.
Dokładnie. Buziaczki.
Pa.
Pa!